Każdy dzień jest zwycięstwem, jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go. Witam i pozdrawiam cały sektor A. Kieruję teraz do Was to słowo na październik, aby rozpocząć drogę, którą będziemy odbywali teraz, szczególnie w roku jubileuszowym. 25 rok, 25 lat wspólnoty, to z Wami zaczynałem wszystko. To 25 lat temu jako duszpasterz akademicki były pierwsze spotkania, właśnie teraz w październiku mija 25 lat. Tu się zaczęło, tu się zaczęło i to wy byliście. I Bogu dziękuję za każdego z was, że wytrwaliście do dzisiaj. Oczywiście w sektorze A są tacy, którzy dołączyli. I dobrze, że jesteście. Wszystkich was pozdrawiam, ściskam i do was kieruję teraz to słowo, które odczytaliście z Ewangelii Jana, 3 rozdział, wersety od 1 do 21. Słuchajcie, spotkanie Jezusa z Nikodemem. Nikodem, stary człowiek, członek Sanhedrynu, bardzo religijny, faryzeusz, o pozytywnym stosunku do Jezusa przychodzi pośród nocy i rozmawia z Jezusem. I dowiaduje się, że on, człowiek, który wierzy w Boga Jahwe, ma na nowo się narodzić, aby wejść do Królestwa Bożego. Że to, że jest faryzeuszem, że jest członkiem Sanhedrynu, że jest nawet pozytywnie nastawiony do Jezusa, że to nie wystarczy. Trzeba się na nowo narodzić. Nie potrafi tego zrozumieć, ale my wiemy. Te słowa odnosimy dzisiaj do nas, do katolików, którzy są przecież też ochrzczeni, chodzą może do kościoła, może byli u pierwszej komunii bierzmowani, może mają ślub w kościele, ale żyją tak bardzo przeciętnie, jak to się mówi, pójdą sobie od czasu do czasu na mszę świętą, ale jest pustka. Wielu z nich przeżywa kryzys. Popatrzmy, w naszych kościołach po tej pandemii jest mniej ludzi. Są tacy, którzy jeszcze się nie pozbierali, nawet w naszej wspólnocie. Też i z praktykami jest różnie. Więc wiecie, trzeba się na nowo narodzić. W oazach to mówią, że trzeba zaprosić Jezusa jako Pana i Zbawiciela, a gdy On przychodzi w nasze życie, objawia nam miłość, że Bóg kocha nas miłością niepojętą, miłością, która jest bezwarunkowa i bezinteresowna, i że Bóg jest blisko nas, jest naszym Ojcem i że Bóg daje nam Ducha Świętego, który jest duchem miłości i uzdalnia nas do miłości, a więc do wychodzenia poza granice naszego egoizmu, uzdalnia nas do służby, I tworzy z nas wspólnotę Kościół, Kościół żywy, wspólnotę. Jesteśmy takim żywym Kościołem. Woda Życia to jest Kościół żywy. Tyle ludzi, tyle wspólnot małych. I we wtorek, i sektory poszczególne. To jest wielki cud, wielka łaska. Dla mnie jestem bardzo szczęśliwy, że na stare lata tak się stało, udało się coś takiego. 25 lat tu w tej parafii, jako duszpasterz akademicki i taka wspólnota. W poprzednich latach, w poprzednim czasie zakładałem w różnych parafiach wspólnoty. Też były ładne wspólnoty oazowe, ale ta jest niezwykła i za to Bogu dziękuję. To nie jest moja żadna zasługa, ale przede wszystkim łaska Pana, bo to Duch Święty tak działa. I to jest, można powiedzieć, dzięki wam, że chcecie być, że współtworzycie, że jesteście zaangażowani, że posługujecie. Dziękuję wam za to. I chciałbym razem z wami świętować w tym roku. Spotykamy się, wracacie, sektor A wraca do tutaj Faustyny. Już było pierwsze spotkanie, teraz będzie zaraz drugie, więc cieszę się, że tu jesteście. I zapraszam tych, którzy jeszcze tutaj nie przyszli na spotkanie miesięczne. Przyjdźcie. Jesteśmy znów w Faustynie i ja jestem z wami. Więc bardzo się cieszę i razem z wami ten jubileusz obchodzę. Zapamiętajcie sobie, właściwie to chyba wiecie, że wspólnota jest po to, aby wielbić Pana. I to jest akt miłości. Mamy wielbić Pana. Wreszcie wspólnota jest po to, aby głosić Słowo Boże, czyli ewangelizacja. To jest nasze środowisko. To jest nasze, tam gdzie pracujemy, tam gdzie jesteśmy, nasze rodziny, bliscy, przyjaciele. Tam jesteśmy posłani ze Słowem, które jest w nas, bo uwierzyliśmy miłości. Wreszcie wspólnota jest po to, aby się formować. I te wszystkie nasze rekolekcje, wyjazdy rekolekcyjne, różne spotkania, konferencje, które żeśmy tutaj słuchali, po prostu, czy słuchamy, to jest nasza formacja. Kształtuje się, nie tylko słuchamy i mamy jakąś wiedzę, ale to ma wpływ na nasze życie, na sposób naszego postępowania, sposób naszego życia, nasze bycie, nasze wartości, nasze odniesienia do różnych rzeczy, do pracy, do siebie w małżeństwie i tak dalej. Wreszcie jesteśmy po to, Kościół jest po to, czy wspólnota po to, aby służyć. I my posługujemy. Wielu spośród was posługuje we wspólnocie.
Ale no właśnie, musimy jeszcze zachęcić tych, którzy jeszcze się nie zaangażowali. Posługa, służba. Oczywiście też nasza praca i w domu, i tam, gdzie pracujemy, to też jest służba miłości. I wreszcie Kościół jest po to, aby tworzyć relacje przyjazne, czyli przymierze. Jesteśmy w przymierzu. A więc wspólnota ma swój sens. I my to widzimy. Jednocześnie widzimy, że są różne trudności i kryzysy spowodowane różnymi sytuacjami. Była pandemia. Wielu z nas przeżywało to bardzo ciężko. Niektórzy jeszcze się nie pozbierali. Boimy się. Niektórzy chorowali. Niektórzy może stracili kogoś, ktoś umarł z rodziny, ktoś bliski, bo no właśnie ten wirus. Teraz jest wojna na Ukrainie. Boimy się, że może u nas być. Boimy się, że zabraknie nam pieniędzy, bo wszystko drożeje, że po prostu nie będzie prądu albo jakieś, bo jest inflacja, bo po prostu słyszymy różne rzeczy i trochę żyjemy w pewnych lękach, przestrachach. Musimy zaufać Panu, że jesteśmy w rękach Boga. Czas jest krótki, przemija postać tego świata, ale my idziemy we wspólnocie do przodu. Idziemy, bo Jezus nas prowadzi, a Duch Święty jest naszą mocą i miłością. I dlatego potrzebujemy nowego narodzenia. Trzeba się na nowo narodzić, czyli jakby na nowo ten kurs Filip. Pamiętacie kurs Filip? A może niektórzy posługiwali na Alfie? No właśnie, musimy jakby na nowo ustosunkować się. Jezus w moim życiu. Gdzie On jest? Może było to dawno. Dawno temu oddałem życie Jezusowi. Może trzeba na nowo powiedzieć: Panie Jezu, zapraszam Cię, wejdź na nowo w moje życie jako Pan i Zbawca. Potrzebuję Ciebie. Może na nowo trzeba odkryć i uwierzyć w miłość, że Bóg jest miłością. Mimo że spotyka nas cierpienie, różne rozczarowania, są sytuacje trudne, po prostu Bóg Ciebie kocha i ma dla Twojego życia wspaniały plan. I wreszcie na nowo Duch Święty, którego już nie raz przeżyłeś spotkanie z Nim, chrzest w Duchu Świętym, trzeba na nowo pochylić się jedni nad drugimi i przyzywać Ducha Świętego, przyjdź Duchu Święty, rozpal ogień miłości w naszych sercach. Potrzebujemy, aby na nowo się narodzić. Słuchajcie, mamy czas jubileuszu 25-lecie wspólnoty. Dziękujmy. Nie narzekajmy. Łatwo jest krytykować, łatwo jest szemrać. Tak. Przeżywacie oczywiście wy jako sektor A pewne trudności. To się dało zauważyć nawet w wakacje, jeśli chodzi o frekwencję na rekolekcjach. Niektórzy prawdopodobnie doszli do wniosku, że nie są w stanie jechać. Może brakowało im pieniędzy, albo po prostu zwyczajnie chęci. Może jakieś trudności inne.
Może wybrali jakąś lepszą rzecz, jakieś wczasy, zamiast jechać na rekolekcje. Mówią, już mamy dość tych rekolekcji. Potrzebujemy. Rekolekcje to jest taki, jak to niektórzy mówią, zastrzyk. No właśnie. I to było wspaniałe te rekolekcje. O uwielbieniu. Wielbi dusza moja Pana. I to spotkanie z tym małżeństwem Twardowskich, to co oni mówili. O, słuchajcie, to były niesamowite nauczania i tańce, więc ja zachęcam tych, którzy nie byli, przesłuchajcie, u mnie na Facebooku jest to wszystko jeszcze. Można to gdzieś odnaleźć i przesłuchać, co oni mówili, ich świadectwo, ich nauczanie. Wielbi dusza moja Pana. Jesteśmy, aby wielbić Pana. Taki jest cel twojego życia, bracie, siostro. Więc wspaniałe były rekolekcje i szykujemy nowe rekolekcje już od 25 czerwca. Tam w Zembrzycach, tam właśnie w Beskidzie Wysokim będą rekolekcje i mamy dużo miejsca. 140 miejsc mamy na nasz sektor i myślę, że się zmieścimy. Myślę, że się zmieścimy i że wszyscy pojadą. Teraz już nikt nie może powiedzieć, że jest pod kreską, że zapisał się, ale nie było dla niego miejsca, tak jak to w Porszewicach się zdarzało. Słuchajcie, trzeba, abyśmy dołożyli starań. Już się możemy zapisywać. Od 25 czerwca przez tydzień tam jesteśmy. Natomiast, słuchajcie, jest jubileusz 25-lecia, ale nie tylko, bo jest też 50-lecie mojej posługi kapłańskiej. I będzie jubileusz podwójny. 24 czerwca chcemy w Świątyni Opatrzności Bożej, żeby tam się pomieścić cała Woda Życia, ale zaprosimy również oazę, bo ja przecież 20 lat posługiwałem w oazie i tam tylu jest ludzi, którzy byli ze mną na różnych rekolekcjach i jeszcze chyba mnie pamiętają i może jeszcze żyją, więc chcę również ich zaprosić. I Wodę Życia, z którymi teraz jestem. Woda Życia jakby wyrosła na oazie, jakby można by powiedzieć, ale właśnie i Wodę Życia, i oazę. I będzie Eucharystia, jakieś wcześniej uwielbienie, jakieś 14 może z minutami, i będzie też po Eucharystii jakieś jedzenie, jakaś agapa, jakiś obiad. Więc to wszystko chcemy zorganizować. I to my będziemy organizowali. Ci najstarsi, wy właśnie, którzy jesteście tutaj od początku, na was liczę, że będziecie tworzyli to.
To, no właśnie, różne rzeczy powstają. Może jakiś film stworzycie o wodzie życia, może książka powstanie wreszcie o wodzie życia. No, słuchajcie, niezwykły czas, niezwykły czas. I cieszę się, że będę się z wami tutaj spotykał. I myślę, że nowi ludzie do nas dołączą tutaj, do sektora A. I trzeba, żeby dołączyli. I to jest to nowe narodzenie. To jest nowe narodzenie. Bardzo dziękuję, że jesteście, że trwacie, że jesteśmy sobie bliscy. Muszę wam powiedzieć, że wasz sektor jest dla mnie najdroższy. Najbardziej wy jesteście tacy, bo jesteśmy od początku. Znamy się bardzo dobrze. Wiecie o moich słabościach. I to, że akceptujecie i znosicie mnie, to ja dziękuję wam. Jednocześnie przepraszam was za wszystkie moje jakieś posunięcia czy pewne sytuacje, w których może was poraniłem, więc wybaczcie mi. Jestem taki, jaki jestem, jestem grzesznikiem i jestem ułomny, ale no właśnie, mam już swoje lata, starzeję się, ale dzięki wam jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. Więc potrzebuję waszego wsparcia takiego. Ja też chcę was wspierać swoją obecnością, swoją posługą. I pamiętajcie, 24 czerwca, sobota, Świątynia Opatrzności Bożej. Tam wszyscy będziemy, o 15:00, msza święta. Przed mszą coś będzie i po mszy coś będzie. Natomiast chcę wam też powiedzieć, że jest fundacja. I że ta fundacja od 5 lat istnieje. W tej chwili zmienił się zarząd. Są nowi ludzie. W ostatnim roku po podliczeniach różnych, zarówno naszych wakacyjnych wyjazdów, jak również innych wydatków, które tu były, wydaliśmy w naszej fundacji 88 336 zł. Na różne rzeczy. Tu mam rozliczenie, nie będę wam tu wszystkiego czytał, wypisywał, ale mogę wam przesłać. W kasie mamy jeszcze 8 tysięcy. Słuchajcie, dziękuję wam, którzy wpłacacie, którzy zasilacie. Są wśród was tacy, którzy bardzo dużo miesięcznie, regularnie wpłacają. I tym osobom szczególne podziękowania. Nie chcę tutaj wymieniać nazwisk, ale po prostu są tacy. Ale to jest bardzo mało. Bardzo mało, bo można powiedzieć, to jest 5% wspólnoty, a nawet może mniej. To są jednostki. Są tacy, jest dużo takich, którzy jeszcze nikt nie wpłacili. Jeszcze nigdy, jak ktoś mówi, nie zajrzeli do tej kasy. Więc natomiast no, chcemy korzystać, chcemy dalej iść, chcemy różne rzeczy organizować. Bardzo was proszę, abyście zasilali tę kasę. Zasilali tę kasę. Taką mam prośbę, taki projekt, aby każdy członek naszej wspólnoty, tak jak wy jesteście, żeby wpłacił miesięcznie 10 złotych. 10 złotych. Każdy. Rocznie to będzie 120 złotych. Można od razu 120 złotych płacić. Natomiast zwracam się do tych, którzy więcej wpłacają, bo niektórzy 100, 200, 700 złotych wpłacają, albo nawet 1000. To nie chodzi o to, żebyś teraz redukował, żebyś po prostu się do 10 złotych ograniczył. Dziękuję, że wpłacasz, ale zwracam się do tych, którzy jeszcze nigdy, albo może rzadko, może raz wpłaci. Zwracam się 10 złotych miesięcznie. To jest taka można powiedzieć, mała suma. To jest nic. To jest ten wdowi grosz. Wdowi grosz. Więc a potrzebujemy ten wdowi grosz od ciebie. Więc proszę was, zróbcie to jeszcze w tym miesiącu. I najlepiej na cały rok od razu. To będzie zasilona będzie kasa. Potrzebujemy, bo różne rzeczy są. Teraz organizujemy kurs Alfa. Muszę wam powiedzieć, że jest już 50. edycja, słuchajcie. W Warszawie nie ma takiego miejsca, gdzie by była aż 50 edycji. To my jesteśmy tutaj pionierami, można powiedzieć, w Warszawie. 50. edycja się zaczyna teraz w październiku. I też potrzebujemy na to pieniądze. Pamiętacie, przynosiliście też na kurs Alfa, który teraz będzie w Faustynie znów, przynosiliście różne produkty, jedzenie, sałatki, jakieś tam inne rzeczy. Zachęcam was, zorganizujcie się i wspierajcie to miejsce, kurs Alfa w taki sposób. Potrzebujemy pomocy. Współuczestniczycie wtedy w tej ewangelizacji, którą odbywamy. Będą też rekolekcje. Będą rekolekcje niedługo w Starej Iwicznej, niedaleko stąd, koło Piaseczna. I liczę na was, że będziecie razem ze mną prowadzili te rekolekcje. Niektórzy tam z was mieszkają. No więc tyle chyba mojego mówienia. Pozdrawiam was i módlcie się za mnie. Módlcie się za mnie. Ja też potrzebuję na nowo się narodzić. Też muszę ciągle, no właśnie, odradzać się wewnętrznie, wyznając, że Jezus jest moim Panem i napełniając się Duchem Świętym. Szczęść Boże, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.